Czas na przekąskę. <laughs> Jabłko! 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 Tak się kroi jabłka. <laughs>
Kto chce w Leniuchowie być, zaczyna się tu nowy dzień. Leniuchowo stoi na głowie dziś, przygoda tu o krok zawsze jest.
Leniuchowo.
Czarnoksiężnik w Leniuchowie.
Sumując warunki nawierzchni i parametry ruchu powietrza, wyliczyłem, że przy rotacji siedemdziesięciu stopni i prędkości kuli dwa metry na sekundę położysz wszystkie kręgle.
Prawdziwy geniusz wymyka się komputerowym wyliczeniom. Trochę w lewo.
Co się dzieje? Nie da się odpocząć w tym miasteczku! Znowu te dzieciaki mają stanowczo za dużo energii. To przez cukierki sportowców. Muszę się ich pozbyć.
Sprawdzę, co słychać w Leniuchowie. Drzwi!
Drzwi otwierają się.
No, okropnie się namęczyłem, zrywając wszystkie owoce sportowców. Na szczęście to już ostatnie. Co? O nie! Jeszcze jedno! Ble. O, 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 o.
Myślę, że tam znajdziemy najwięcej motyli, wujku.
O, pan Zgniłek?
O, cześć, Robi.
Hej, różowiutka.
Witam.
Cześć, wujku.
Powiedz, co tutaj robisz?
O, ja tak tylko, tak sobie poleguję. Ale dość o mnie. Co wy robicie? Nie bawisz się z przyjaciółmi?
O, jedziemy oglądać motyle z wujkiem.
Jak co roku w tym celu wyjeżdżamy za miasto. No wskakuj, Stefani.
Dobrze. Pa!
Papa, nie musicie się śpieszyć. Co to? <laughs> No, no to mamy o dwóch mieszkańców Leniuchowa mniej. <laughs> Muszę się pozbyć tego świństwa.
Cześć, Robi. Do czego ci potrzebne tyle jabłek?
E, miło. Miło, że pytasz. No, więc ja, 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 o, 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 e, e, zerwałem je dla ciebie.
Poważnie?
Tak, dla ciebie. Żebyś zawsze miał mnóstwo energii i przypadkiem nie rozleniwił się nam. Tak.
No dziękuję. Cukierki sportowców to podstawa.
Zawsze to powtarzam.
Mm, mm.
Jeszcze raz wam pokażę.
Tak, pokaż, co potrafisz jeszcze raz.
Dalej, Stingy, zdobądź strajka. No dobra, Stingy.
Skoro nie udało mi się pozbyć jabłek, zamierzam zająć się czymś, co lubię najbardziej. Absolutnie niczym.
Dobra, kule wszystkie stoją. Masz. Masz, Stingy,
Równo ustawiłaś? No.
Uwaga!
Tak, spróbujmy jeszcze raz. No, zaczynaj, zaczynaj.
Dwa.
Brawo, Stingy.
Stawię jeszcze raz.
Jeszcze raz. Ustawcie moje kręgle.
O, zapomniałem o nich.
No,
Hałaśliwe dzieciaki nigdy się nie męczą. Pora zakończyć te zabawy.
Dobra, dobra.
Co? O! O! Jeśli tam do nich pójdę, sport Ciabajda, pi, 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 pi. Zaraz, zaraz będzie ich ratować.
O, chyba w porządku, chłopaki.
Na obozach zawsze byłem najlepszy w rozbijaniu namiotów.
Naprawdę?
Tak, zresztą zaraz sama się przekonasz. Żeby rozbić namiot, trzeba wejść do środka. E, zaraz, zaraz, jak to było? E, nic nie widzę. Gdzie jest wejście? Ratunku!
Wujku Milfordzie!
Ratunku!
Ktoś ma kłopoty. O nie!
Co?
Czyżby Sportakus również opuszczał miasteczko? Świetnie! To znaczy, że wreszcie mogę spokojnie zacząć działać! <laughs> Do kryjówki!
Ratunku!
Sportakusie!
O, wszystko w porządku?
Dziękuję ci.
Nie ma sprawy. Pomóc wam rozłożyć ten namiot?
O, tak, tak.
Proszę, oto rurka.
O tak.
Naprawdę się przyda?
Tak. A tutaj? To z drugiej strony. A teraz?
Może ci pomóc, Sportakusie?
Teraz tak. Gotowe.
Dzięki.
Potrzebuję wyjątkowego planu. O, o, gdybym tylko znalazł czy, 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 czy czarodziejską różdżkę lub coś podobnego.
Znowu ci się udało!
Bo jestem mistrzem. A teraz chcę zagrać w siatkówkę.
Tak, tak, siatkówkę!
Też będę najlepszy.
O! Tak! Hokus pokus i już!
Spójrzcie na mnie, jak fajnie odbijam!
Nic z tego! O, o, gdybym tylko znalazł prawdziwą czarodziejską różdżkę. Co? Co? Co to jest? Księga zaklęć z różdżką? Ja, ja, jak sprawić, żeby wszyscy byli leniwi? <laughs> Jak świetnie. Muszę wyglądać jak ten gość na okładce. Pora na przebranie!
Ja tylko wszystko muszę zrobić tak, jak przepis chce. Łatwe to jest jak A C B.
C, B, A, A, B, C. Nieważne!
Mój szalony plan was trochę zdziwi.
Kiedy wszyscy będą już leniwi?
Hej, kto chce z nami pobawić się? W ruchu spędzimy czas, nic nie powstrzyma nas. Stop! I bieg! Hej, w ten dzień całe Leniuchowo rusza się.
Na czym ja? Aha! Trzeba znaleźć te składniki i wymieszać je. A przepis ten mi mówi, że składników jest sześć. I cóż, dziś spotka mnie to szczęście, gdy wszyscy
będą już leniwi wreszcie!
Hej, kto chce z nami pobawić się? W ruchu Spędzimy czas, nic nie powstrzyma nas. Skok! I bieg! Hej, ten dzień całe Leniuchowo rusza się.
Na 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 na
Na na na na na na
na na na na na
No, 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 no.
Ostatnim składnikiem, jakiego mi brakuje, jest słonecznik!
Czy ktoś tu widział słonecznika?
A, jest tutaj. O, jaki piękny słonecznik. O! O!
Jesteście gotowi?
No, serwuj!
Szybciej, Stingy, ile mamy czekać?
Trixie, proszę nie pośpieszać mistrza.
No serwuj, chcemy grać! Świetnie, Stingy, jeszcze raz!
A ci ciągle się bawią. Na szczęście już niedługo. Hej, najpierw sprawdźmy, jak to działa.
Cześć, Robi. Co? Ale po jakiemu on mówi?
Coś mu się stało.
Coś zrobiłem nie tak.
To było bardzo dziwne.
Dalej,
Nie ma, to zaczyna.
Uwaga,
Czegoś nie dodałem do mikstury? Chyba o wszystkim pamiętałem. Gile żaby, oddech jaszczurki, pajęcza nić, ślina dinozaura, włosek z nogi pająka i jeszcze... Aha! <laughs> To słonecznik! A, to nie jest słonecznik. <laughs> Wiadomo, że to nie słonecznik. <laughs> To musi być słonecznik. <laughs> O to chodziło. Tym razem musi się udać.
Co? Znowu nic z tego. Co? Co? Tylko, tylko nie to! Auć!
O!
Co mu się stało? Jej! Ale się rozćwiczył!
O, pewnie zjadł cukierki sportowców.
Ojej! O!
O, nieźle!
On zachowuje się tak jak Sportakus.
O!
O, rety, to najdziwniejszy widok, jaki w życiu widziałem.
Nie rozumiem.
Nie mam pojęcia.
Nasz Robi wykonuje pompki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. O, o,
Co? Gdzie się naciska? Stop!
O, Robi, brawo!
Hej, Robi!
To też nie to! Och!
Może Robi postanowił się zmienić.
No to w co się pobawimy?
Wyścigi samochodowe! Dobry pomysł! Szybko, szybko! Poczekajcie!
No dobrze, jeszcze raz. Popatrzmy, co znowu źle zrobiłem.
Jestem gotowy.
Dobra.
Halo, panno Bessie!
Tak, tak.
Da nam pani sygnał do startu?
O, tak, jasne.
Ha!
Gotów?
Gotów! Uwaga!
Dobra.
Do biegu? Gotowi?
Start!
Dalej, dalej, dalej!
Szybciej troszeczkę.
Będziemy pierwsi!
Ojej, jak Oj, właśnie, żeby wygrać, musimy wygrać, Trixie!
Wygramy!
Ha, ha, te dzieci mają tyle energii!
Może znowu pomyliłem słonecznika. Sprawdźmy, jak wygląda słonecznik. Na szczęście jest to obrazek. Tylko gdzie ja go teraz znajdę? Aha! To jest słonecznik! No jasne, że tak! <laughs> Mam słonecznika.
Ostrożnie!
Tak, widzę, widzę.
Teraz na pewno czar zadziała.
O. <laughs> A?
O, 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 jakie to piękne!
Ach, uwielbiam czyścić mój samochód.
Co teraz?
Chłopaki, a może pogramy w klasy?
Albo pościgamy się.
O, o, o.
O.
Tak! Tak!
Chyba się zdrzemnę. O!
Właściwie odechciało mi się dzisiaj skakać.
O, zachciało mi się spać.
Nie.
Podejdź tu, Sportakusie, tylko ostrożnie.
Hmm. Wow, jest śliczny. Mm. O. Ktoś ma kłopoty. Muszę biec. Lecę!
Biegnę z tobą.
Ja też! Rower!
Rozdzielmy się!
Jasne!
Burmistrzu! Zajmij się Bessie!
Oczywiście!
Super! Ha! A. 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 Cześć wam!
Hej, Sportakusie.
Hej, Sportakusie.
Dobry.
Co się stało? Czemu się nie bawicie?
Bo nam się nie chce.
Po prostu nie mamy ochoty.
Są leniwi. Coś dziwnego musiało się stać.
Zamierzamy przespać się jeszcze trochę.
Ha? O! Jak sprawić, by wszyscy byli leniwi? Przepraszam.
Co?
A kim pan jest i co pan tutaj robi?
Jestem za leniwy, żeby odpowiedzieć.
Za leniwy?
Hmm.
Sportakusie, znalazłam czarnoksiężnika.
Stefani.
To on rzucił czar na wszystkich, żeby stali się leniwi.
Czułem, że coś jest nie tak. Nawet dzieci są leniwe. Można odwrócić ten czar?
Sprawdzę. By odwrócić czar, trzeba zrobić miksturę z cukierków sportowców. To jest to!
Zbyt leniwy. O, jak cudownie.
Sportakusie, potrzebujemy całe mnóstwo owoców.
Wiem, skąd je wziąć. Zaraz dostaniesz przesyłkę.
Czekam!
Rakietki!
O, Sportakus! O. Hej, Sportakusie!
Hej, Stefani!
Przygotowałam owocową miksturę. Musimy podać ją wszystkim w Leniuchowie.
Tak zróbmy.
Świetnie. Pamiętaj, musi starczyć dla każdego.
Jasne.
Jadę ci na ratunek!
Hmm. Hmm. O! O!
Co?
O!
Czemu to zrobiłaś, co?
Ponieważ byłeś leniwy.
A. Może ja lubię być leniwy? Chcę, żeby wszyscy wokół byli leniwi. A moją książkę? <laughs> Oddaj mi tę książkę, dziecko.
Nie! Nie oddam ci tej książki, bo znowu rzucisz na nas czar.
Oddawaj mi ją!
Nie!
Oddawaj książkę!
Nie! Nie!
Moja!
Już prawie jestem!
Co? E?
W porządku?
O tak!
A, a co się stało?
Czarnoksiężnik rzucił na was czar lenistwa.
Co?
Tak, Stefani jest z nim. Chodźmy, szybko!
O, co tam się stało? Milfordzie!
Proszę wsiadać, panno Bessie. Leniuchowo nas potrzebuje.
W drogę!
To moja książka!
Puszczaj! Nie!
Robi zgniłek! No nie, znowu on!
Chociaż przez jeden dzień nie możecie być leniwi?
Hmm.
Nie, nie możemy.
Nie możemy.
To co, możemy znów się bawić?
Tak, tak.
Świetna myśl!
O, świetnie!
Ding dang, ding dang, śmieszne słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę, tańczę.
No, szybko, szybko!
Bing bang, ding dang, dziwne słowa, co nie znaczą nic. Teraz wstań, bo czas na taniec, a lepiej tańczyć na nogach swych. Do góry skacz, skacz, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, i w ręce, i w ręce. W dół, w dół, obróć, zrób, ważne, żeby dobrze bawić się.
Do niczego jest ta różdżka. O nie!
Wersja polska Studio Genetix Film Factory.